Nagranie powstało w ramach programu Otwarty IKM, realizowanego przez Instytut Kultury Miejskiej w Grańsku. Hands up, baby, hands up, give me your. Są dostateczne, straszne, give me, give me your. Są dostateczne, straszne, give me, give me. <śles> Witajcie kochani. Zapraszamy was na drugi odcinek naszego podcastu Artes Memerales, w którym będziemy mówić o dość sensacyjnych losach pewnego obrazu, który znajduje się w Muzeum Narodowym w Gdańsku. Mowa o sądzie ostatecznym Hansa Memlinga. Mamy co prawda bardzo wiele opracowań na temat samego obrazu, na temat jego znaczenia, na temat historii jego powstania. To, co jednak nas interesuje dzisiaj i o czym chcemy porozmawiać w tym odcinku, to dość zawiłe losy tego obrazu i tego, w jaki sposób dotarł on do Gdańska i jak to się stało, że w tej chwili możemy oglądać go w oddziale muzeum przy ulicy toruńskiej w Gdańsku. A nie w miejscu, w którym powstał, ani w miejscu, w którym miał się docelowo znaleźć. To jest naprawdę nieprawdopodobna historia. Wydaje mi się, że stanowczo za mało rozpopularyzowana, jak na to, jak wiele fantastycznych emocji. No, stara to jest historia na film, tak? To jest zdecydowanie historia na to film. To jest absolutnie zupełnie nie żartując. To Panie nie jest Patryk Wega. <grych> w każdym razie, może najpierw opowiemy sobie, kim był w ogóle Hans Memling. Tak, był idealnym e, kandydatem do tego, by stać się bohaterem filmu Patryka Wagi. Jezu. Ale zanim przejdziemy do opowiadania o historii samego obrazu, może najpierw opowiedzmy sobie, kim tak w ogóle był Hans Memling. To jest dobry punkt wyjścia. To może zacznijmy od tego, że Hans Memling urodził się w Niemczech. Jednak dość młodo wyjechał do Niderlandów, najpierw do Brukseli. W momencie, w którym się tam pojawił, miał już ponad 20 lat. No i ja śmieję się z tego dlatego, że w momencie, w którym on się pojawił w Niderlandach, uznano, że jest już za stary na to, żeby rozpocząć czy kontynuować swoją edukację. Zaczął jednak pracować dla Rogiera van der w Brukseli. Chciałaś powiedzieć e, Rogera van der Weydena. Nie chciałam tak powiedzieć, ale Ty <laughs> chciałaś tak powiedzieć. Z Memlinkiem wiąże się taka historia, powiedziałabym nawet, że legenda, że on sam był żołnierzem Armii Karola Śmiałego, znaleziono go u progu jednego ze szpitali i żeby odwdzięczyć się za to, że uratowano mu życie, on postanowił, on postanowił wykorzystać swój talent artystyczny, na rzecz tej instytucji. Był jeszcze tak naprawdę bardzo młodym artystą, w momencie, w którym zaczyna się historia, która nas dzisiaj interesuje. I jako, że pracował jednak w jednej z najlepszych pracowni, zdarzało się tak, że ktoś u niego coś zamawiał. I tutaj właśnie zaczyna się historia zamówienia tryptyku, o którym będziemy mówiły. Tryptyk został zamówiony przez bankiera, który nazywał się Angolo Di Jacopo Tani. Który został wraz z żoną uwieczniony na tylnych skrzydłach obrazu. Miał się on pierwotnie znaleźć w kaplicy kościoła San Bartolomeo pod Florencją i miał stanowić dla małżeństwa taką windę do nieba, trochę gdyż w tamtych czasach panowało przeświadczenie, że żeby znaleźć się z automatu w niebie po śmierci, należy zasponsorować jakąś kosztowność swojej parafii. Chcesz powiedzieć, że skoro dzieło nigdy nie dotarło do, do tego miejsca, nasi bohaterowie nigdy nie trafili do nieba, dowiemy się w swoim czasie. No więc zamówienie trafiło do Hansa Memlinga. Memling sobie y, malował, aż wymalował. Zajęło mu to około 4 lata, od 1467 roku do 1471. Obraz zakpakował i chyc do paczkomatu. Znalaz... Dokładnie tak to działało. Dokładnie tak. Obraz znalazł się na pokładzie okrętu, który miał go dostarczyć na miejsce. Na miejsce jednak, jak już wiecie, nigdy nie dotarł, ponieważ okręt. Galera San Mateo został zaatakowany przez piratów. Brzmi to fajnie, natomiast, no jednak pewna rzetelność każe nam tutaj y, sprostować to, że. Rzetelność nie, nie znam. Rzetelność każe mi sprostować, że mamy tutaj do czynienia nie tyle z piratami, co z pewnym znanym gdańskim kaprem, Pawłem Beneką. Zanim jednak o nim, musimy sobie tutaj szybko nakreślić tło historyczne, żeby nikomu nie umknęło to, że mówimy o czasach hanzeatyckich. Dokładnie jesteśmy w momencie sporu między Hanzą i Anglią. Jeżeli ktoś ma wątpliwości wokół tego, czym była Hanza, to pokrótce był to Związek Miast Handlowych, który współpracował w celu zapewnienia sobie jak najsprawniejszej sprzedaży. Do których należał też Gdańsk, warto też e, wspomnieć. Czego przykłady mamy choćby w naszej pięknej architekturze? No dobrze, wiemy już, że mamy do czynienia z Hanzą, mamy do czynienia z pewnymi sporami. Mamy do czynienia w końcu z kaprami. I tutaj powstaje pytanie, czym kaprowie? Kaprzy? Kim był kaper? Tak. E, tutaj, e, oczywiście, w wielkim skrócie, posłużę się moją ukochaną definicją, którą podała pani profesor Bata Morzejko w czasie jednej z rozmów, ponieważ to jest definicja, która moim zdaniem absolutnie wyczerpuje temat. Pani profesor powiedziała bowiem, że Paweł Beneka był polskim kaprem, czyli łupił innych, ale miał na to papier. I w wielkim skrócie chodzi o to, że kaprowie działali troszkę jak taka, takie służby mundurowe króla, to znaczy dostawali stosowną zgodę na to, żeby łupić statki, których bandery wskazywały na to, że mamy o to do czynienia z wrogiem króla. I taki Paweł Beneka to, co zrabował, to, co zaatakował, atakował poniekąd właśnie w imieniu swojego władcy. To, co jest w ogóle ciekawe i co się wiąże z postacią Beneki, jeszcze zanim w ogóle dojdziemy do historii kradzieży Memlinga, co swoją drogą samo w sobie nie było jego celem, ale o tym też później, Beneka, zanim został posiadaczem tryptyku, miał na swoim koncie między innymi takie akcje, jak porwanie burmistrza Londynu. Także wiecie, kozak. Warto też wspomnieć o tym, że łódź Pawła Beneki była zdecydowanie mniejsza niż galera San Mateo. Była ona dużo słabiej uzbrojona i posiadała dużo mniej liczną załogę niż właśnie wspomniany święta Mateusz, więc był to no, dosyć nieprzemyślany atak. W każdym razie podczas tego przedsięwzięcia jego załoga wpadła w konkretną panikę, jak się zrobiło gorąco podczas tego rabunku. Na szczęście złotousty Paweł Beneka wygłosił taką przemowę, że wszyscy poczuli się jak Mel Gibson w Braveheart i no dali radę, puścili kapitana San Mateo w samych gaciach praktycznie, a cały towar znajdujący się na galerze przytulili i przywieźli do Gdańska. Także udało się, obraz zawitał w Gdańsku, koniec historii. Dziękujemy. Od tej pory wisi w Grańsku. Nie no, tak naprawdę oczywiście nie. <grym> Bardzo ciekawym wątkiem jest też to, że Beneka, po tym jak wrócili do Gdańska, to zdecydował się przekazać dzieło do kościoła i wokół tego może sobie urosnąć taka myśl, że skoro tak jak nasi Włosi zdecydowali się zamówić takie dzieło, żeby sobie coś tam u świętego Piotra e, udobruchać. To pod w podobny sposób postąpił Beneka. Otóż nie, nie do końca o to chodziło. Zacznijmy od tego, że Beneka w ogóle nie bardzo orientował się, jaka jest wartość Z tego obrazu. Sam obraz zresztą nie był podpisany. Nie, nie był podpisany. Nawet w liście towarów, które znajdowały się na statku, widniał on jako jakiś tam obraz mniej więcej. Tak, Memling stanowczo nie był taką legendą, jaką jest dzisiaj. Po prostu Beneka uznał, że no skoro ma coś, co jest religijne, no to co ma z tym zrobić? No, no Bozia na obrazie, no to do kościoła, logiczne, prawda? Jest Jezus, jest Jezus, do kościoła pasuje Elo, dziękuję, bardzo zajmijmy się kosztownościami, ponieważ to go jako e, złoczyńcę bądź przedsiębiorcę interesowało najbardziej. Tutaj też dochodzimy do momentu, w którym musimy zadać sobie jedno pytanie: czy to tak po wszystkich spłynęło, to, że statek został obrabowany i wszystkie kosztowności z niego zniknęły i nigdy nie dopłynęło do miejsca swojego przeznaczenia? Pozwól, a że odpowiem. Otóż nie. Niemożliwe! No nie, zła drama się wywiązała z tej całej sytuacji. Karol śmiały z, pisał żywą korespondencję do władz Gdańska, że oddawać mnie tu mój obraz. A Gdańsk odpowiedział na to, że no, sami se to ukradliśmy, także figę z makiem możemy Wam wysłać ewentualnie. Lege Artis dokonaliśmy tej kradzieży, tak? tak mamy papiery. na to papier. Papiery. Możemy, możemy sobie kraść ile chcemy. Potem się wkuził nawet papież, i papież mówi też, no, dawajcie nam nasz obraz. On tutaj w naszym kościele powinien wisieć, co Wy tutaj złodzieje, bandyci. No to Gdańsk uparcie odmawiał wydania obrazu jego prawowitym właścicielom. I to jest właśnie ten moment, w którym opowiem moją ulubioną część tej historii, czyli to, jak wyglądało śledztwo w sprawie tej zuchwałej kradzieży i jaką linię obrony obrał Paweł Beneka, ponieważ to jest po prostu Hit. majstersztyk. Hit. Absolutnie. Zaczął bowiem od tego, że postanowił iść całkowicie w głupa i zaczął tłumaczyć, że tego dnia była taka mgła, że on to w sumie nie bardzo widział, jaka to jest Bandera, i uznał, że świetny pomysł, zaatakujemy. Ale jako, że no w pewnym momencie zorientował się, że bez względu na swój stosunek do śledczych i nie może aż tak bardzo traktować ich jak idiotów, dlatego w pewnym momencie uznał, że dobra, nieco doprecyzujmy tę wersję. Chodziło o to, że skoro na podstawie swoich upoważnień od władcy mógł atakować angielską flotę, to mimo tego, że on widział, że ta bandera jest burgundzka, no czyli tej mu nie wolno było atakować, ale on miał wiedzę, że na tym pokładzie znajdują się angielskie towary, które już rabować mógł. I to była jego wersja ostateczna, tej się trzymał, i powiem szczerze. I jakoś tam nawet szanuję to, że tak sobie w głowie to wykoncypował, ponieważ tak naprawdę nie było zupełnie tak, że on miał tę wiedzę, bo skąd miał ją mieć? To miał po fakcie raczej tę wiedzę. A że towar, który się tam znajdował, nie do końca był angielski, bo jak wiemy, no, leciał sobie z flotą, która została załadowana między innymi w, w Niderlandach no to to już jest zupełnie inna kwestia. Natomiast samo motyw śledztwa związane z tym, w jaki sposób Memlink po raz pierwszy znalazł się w Gdańsku, jest fantastyczny i zachęcam ogromnie do zgłębienia tego tematu. Też zachęcamy do przeczytania sobie przemowy Pawła Beneki do swojej załogi, która została spisana przez kronikarza. A my zamieszczamy pod naszym podcastem link do miejsca, w którym sobie to wszystko znajdziecie. Obraz w każdym razie wisiał sobie w tym kościele mariackim na filarze i tak sobie wisiał do 1807 roku. W międzyczasie do Gdańska przyjeżdżali przyjeżdżały takie osobistości jak m.in. Rudolf II, który po ujrzeniu sądu ostatecznego Memlinga uznał, że no fajny obraz, nie, fajnie go by było mieć w swojej kolekcji, więc wystosował odpowiednie pismo do władz miasta. No Że on by sobie kupił taki obraz, bo mu się podoba, ładny jest, więc no dawać Gdańsk mnie tu ten obraz, zapłacę wam niezłe sianko. Tylko że Gdańszczanie byli tak przyzwyczajeni do tego, że obraz już tam wisiał, e, stanowił on już wtedy wizytówkę tego miejsca. Był uczciwie ukradziony Był uczciwie ukradziony, szczerze. że no nie zgodzili się. No powiedzieli, no, no Rudolf, no, fajny jesteś chłopak, ale no niestety. Chociaż nie. No niestety nie. Innym koleżką, który chciał nabyć obraz, tym razem już nie w ramach uczciwej transakcji, tylko w ramach: Mam chorą córkę, Daj. <gryw> Był Piotr Wielki, który przyjechał sobie do Gdańska, kiedy jego oczy ujrzały majestat Sądu Ostatecznego, uznał, że hej, Gdańsk, dawaj mnie ten obraz. On mi się należy. On mi się należy, ja go chcę. Tutaj nasze stosunki dyplomatyczne będą na fantastycznym poziomie, jeżeli dacie mi ten obraz. A tak w ogóle chcecie coś z Ewonu? Nie, tak nie powiedział. Chociaż byłoby zabawniej. <laughs> Gdańsk wtedy też tak. No mówi, no stary, no jak za darmo, taki obraz za darmo. Panie, weź, idź pan. Piotrek jednak był niezmordowany i kilka prób jeszcze poczynił w kierunku nabycia tego obrazu. Oczywiście za darmo, no bo jakby inaczej. Jednak każda była daremna. No i tak sobie tutaj dochodzimy do epoki napoleońskiej. Napoleon podbija Europę, wielki sukces, złote dziecko. No i co dalej? Napoleon trafia do Gdańska. I decyduje się przejąć sąd ostateczny jako zdobycz wojenną. Obraz bardzo prestiżowo trafia do zbiorów Louvru tylko że tam zostaje wystawiony pod nazwiskiem. Jana van Eyck'a. Można się pomylić? Można. No, w końcu dzieło było niepodpisane, przypominamy tak. Ale trochę wstyd dla Louvru Trochę wstyd. Hmm. No, Louvru no ładnie, no. Pierwsze ostrzeżenie. Następne będzie po tym, jak zaczniecie w ramach kolonii okradać wszystkie podbite kraje. W każdym razie po klęsce Napoleona, yy, obraz trafił do Berlina. Berlin miał zorganizować tam wystawę, na której miał znajdować się ten obraz, a potem miał go zwrócić do Gdańska. Obietnica została dotrzymana, tryptyk do Gdańska wrócił, jednak było kilka osób, które chciało położyć łapę na Memlingu i zatrzymać obraz u siebie w Berlinie. Jednak na szczęście się tak nie stało. Padła też propozycja ze strony władz Berlina, żeby zatrzymać obraz, a w zamian wysłać władzom Gdańska kopię Madonny Sekstyńskiej Rafaela oraz tam chyba cztery stypendia na jakąś uczelnię artystyczną. Ale no... Gdańsk się nie zgodził. Nie no, my jesteśmy miastem kupców od wieków. Nas się po prostu w taki sposób nie traktuje, tak. Poza tym jestem pewna, że po raz kolejny padł argument, no my se sami ukradliśmy to nasze, tak? <grym> Ale czy to jest zły argument, jeśli działa? Ja wiem. <grym> Sąd ostateczny po raz kolejny trafił do Gdańska, jednak nie zabalował tam długo, gdyż nastąpiła Druga wojna światowa. By uchronić obraz przed łupieżą, został ukryty w kościółku w Turyngii. Tam jednak Armia Czerwona położyła na nim swoje łapy, na skutek czego wylądował w leningradzkim ermitażu. Tak, tutaj trzeba przyznać, że hitlerowcy wykazali się y, ogromnym brakiem wiary w umiejętności Armii Czerwonej, w zdobywanie tego, po co przychodzi. Tutaj też zatrzymamy się na moment, żeby przypomnieć, że w ermitażu, który posiada przeogromne magazyny, w których prawdopodobnie można się zgubić, a jak się odpowiednio zgubi, to może można i zginąć. W ermitażu znajduje się całe mnóstwo dzieł, które się tam znalazły Teraz rozmaicie uczciwych okolicznościach, odwołując się do uczciwej kradzieży Memlinga. I w tym momencie, dzisiaj, w 2021 roku, My wiemy, wiemy na 100%, że w tych magazynach znajdują się dzieła sztuki, które należały do polskich zbiorów, polskich instytucji, ale nie zostaną nam oddane, trochę tak jak ten memling tej włoskiej parze. Po wojnie w 1956 roku tryptyk trafił do Warszawy na wystawę dzieł sztuki zabezpieczonych przed ZSRR w Muzeum Narodowym. Całe szczęście, że znalazł się na tej wystawie w Warszawie, bo było nie było z Warszawy do Gdańska bliżej e, niż z ermitażu, z całą pewnością, jeżeli chodzi o przewożenie dzieł sztuki, na których nam zależy. E, bowiem już dwa lata później, bo w 1958 roku, obraz wrócił do Gdańska. Tym razem jednak nie wylądował w Bazylice Mariackiej. Trafił natomiast do zbiorów Muzeum Pomorskiego, obecnie Muzeum Narodowego w Gdańsku, gdzie do dzisiaj znajduje się w oddziale sztuki dawnej przy ulicy Toruńskiej. Dlaczego? Obraz nie trafił do Kościoła Mariackiego. Tutaj musimy odwołać się do ówczesnego stanu, a mianowicie przypomnijmy sobie, że w roku 58 relacje między państwem a kościołem nie były najcieplejsze, więc gdzie obraz miał wylądować, jak nie w instytucji państwowej? O tym, czy decyzja przysłużyła się, czy zaszkodziła obrazowi, nie będziemy się już wypowiadać, ponieważ bardzo nie chcemy zostać pozwane. Natomiast stan faktyczny jest taki, że obraz wisi w muzeum, a jego kopia w kościele mariackim w Gdańsku. Warto też nadmienić, że na obrazie sąd ostateczny został sportretowany Tomaso Portirani, który był rywalem Angolo di Jacopo Taniego. Został on przedstawiony jako zbawiony na szali, którą trzyma Michał Anioł. Kto? Archanioł Michał trzymał go na tej szali i nie bez przyczyny został przedstawiony jako zbawiony, gdyż to on wynajął galerę San Mateo do przewozu tryptyku do Florencji, jaki też był właścicielem wielu kosztowności, które znajdowały się na statku. Po kradzieży również wytoczył proces miastu Gdańsk w nadziei, że odzyska swoje pieniądze. I wygrał. Wygrał proces tyle, że dostał zadośćuczynienie znaczy właśnie, no nie dostał zadośćuczynienia, gdyż zadość zadośćuczynienie zostało wypłacone przez władze brugi dopiero jego spadkobiercom. Tak, to jest też cenna lekcja dla współczesnych. Nie cieszmy się za szybko z tytułu egzekucji. <laughs> I traktując nieco historię kradzieży, tryptyku Memlinga, jako punkt wyjścia do jakichkolwiek rozważań, możemy zadać sobie tutaj pytanie, jak to właściwie powinno być? Czy muzea, instytucje, które są w tej chwili w posiadaniu dzieł sztuki, o których wiemy, że zostały zrabowane, czy to powinna je oddać? Jak to powinno wyglądać? Ja jakiś czas temu siedziałam na wykładzie, na którym jedna z moich koleżanek zadała bardzo sensowne pytanie, a mianowicie, czy jeżeli proboszcz Bazyliki Mariackiej wiedział, że dzieło zostało zrabowane i zgodził się na to, żeby ono sobie tutaj w majestacie prawa wisiało w kościele, to czy on poniekąd nie staje się paserem? I tutaj z jednej strony oczywiście jest to pewien błąd ahistoryzmu, no bo tutaj musimy do tego przełożyć współczesną definicję paserstwa. Natomiast to tak naprawdę jest bardzo ciekawy wątek. Ja tutaj może przytoczę artykuł 291 paragraf pierwszy kodeksu karnego, czyli właśnie definicję paserstwa. No dobrze, to może przeczytam najpierw. Kto rzecz uzyskaną za pomocą czynu zabronionego nabywa lub pomaga do jej zbycia, albo tę rzecz przejmuje lub pomaga do jej ukrycia, podlega karze pozbawienia wolności od 3 miesięcy do lat 5. No dobra, tyle definicja, natomiast temat jest arcyobszerny, ponieważ z jednej strony mamy obrazy, które mogły być zrabowane pół roku temu. Z drugiej strony mamy takiego memlinga, który sobie w Gdańsku wisi, wisi, wisi szmat czasu. No i co teraz? Z kim mamy się rozliczać? Z Florencją? E, może z spadkobiercami <grytanie> banku medyceuszy? Do kogo tak naprawdę w tej chwili mielibyśmy się odezwać? Kto miałby wobec nas mieć jakiekolwiek roszczenia? A przede wszystkim, czy. Zgadzamy się na to, żeby istniała jakaś może czasowa granica tego, po jakim czasie dzieło ma zostać zwrócone. I nie chodzi mi już nawet tutaj o jakieś rozważania typowo prawne, no bo to oczywiście nie jest przedmiotem nawet naszego podcastu. Ale jesteśmy w ogóle bardzo ciekawe tego, jakie jest Wasze zdanie na ten temat, bo no jesteśmy w ogóle... W momencie, w którym prezydent Francji decyduje, że część zbiorów Luwru, które to została zrabowana z państw afrykańskich na mocy decyzji prezydenta, czy nie wiem prawdę mówiąc, jak wygląda dokładnie kwestia procedur, ale na mocy decyzji stosownych organów, dzieła te wracają do swojego domu muzeum przez to w pewien sposób ubożeje. Z drugiej strony myślę, że taki moralny kompas wskazuje na to, że decyzja jest właściwa i obrazy wracają na swoje miejsce. Tutaj można oczywiście znowu wrócić do tematu ermitażu i tego, że oddajcie nam nasze dzieła, sztuki! No, Znaczy, tak serio, no oddajcie. Tutaj też warto wspomnieć, że w ogóle pojęcie własności kulturalnej powstało dopiero w 1954 roku. Tak, jak się przygotowała. No, wcześniej no. to zagrabiono na potęgę, teraz już tak oficjalnie nie można, ale wcześniej w sumie to kradzieże były takim głównym, głównym źródełkiem. Podstawą eksportu dzieł sztuki. Podstawa, tak. <głos> <głos> Bardzo się cieszymy, że mogłyśmy przybliżyć Wam historię tego obrazu. Mamy nadzieję, że była ona dla Was interesująca. Dajcie nam znać, a skoro jesteśmy już przy napadach i kradzieżach, to może zapowiemy kolejny odcinek naszego podcastu. Zapraszamy już w tej chwili do trzeciego odcinka, który zatytułowałyśmy Akty i Akta, czyli o przestępstwach w świecie sztuki. Jak sama nazwa wskazuje, porozmawiamy o zbrodniach i występkach dokonanych w tym sektorze. Mam nadzieję, że będziecie z nami, że emocje, które przekazałyśmy Wam w rozmawiającym o mlingu, zostaną z nami na dłużej. A teraz zapraszamy Was do naszego stałego segmentu, czyli do polecanek z bieżących wydarzeń kulturalnych. Jakiś czas temu zresztą w towarzystwie Ady byłam na spektaklu w operze bałtyckiej pod tytułem Kopciuszek. Jestem wielką fanką twórczości Sergeja Prawkowiewa, dlatego też bardzo podobał mi się spektakl, bo nie tylko stanowił bardzo ładny obrazek, ale również no, podkład muzyczny bardzo mnie urzekł. Więc jeśli macie wolną chwilę, to zapraszam Was serdecznie na balet Kopciuszek w Operze Bałtyckiej w Gdańsku. Ja w sumie też zostanę w, w klimacie scenicznym, ponieważ ja z kolei chciałabym w tym odcinku podzielić się z Wami moim zachwytem nad spektaklem Teatru Wybrzeże, nad nieczułością w reżyserii Leny Frankiewicz. Który to spektakl powstał na podstawie powieści Martyny Bundy, pod tym samym tytułem. Historia dotyczy czterech kobiet, czyli Rozeli i jej trzech córek, które mieszkają w Dziewczej Górze na Kaszubach. I my z pozycji widza i widzek śledzimy historię, a w zasadzie herstorię. I sama ta książka, jak i spektakl są w ogóle przepiękne, natomiast to, co mnie szczególnie urzekło, to stworzenie z tego y, pewnego rodzaju manifestu feministycznego, w którym podkreślone jest to, jak bardzo patriarchat uderza w kobiety, jak bardzo tkwi w nas obwinianie się za rzeczy, na które nie mogłyśmy mieć wpływu. I to wszystko jest bardzo mocne, bardzo y, ważne i naprawdę bardzo mocno chwytające i za serce i za gardło, dlatego na pewno będziecie mieli, miały okazję wybrać się do Teatru Wybrzeża, ponieważ ten spektakl będzie grany, mam nadzieję, jeszcze bardzo długo. Natomiast jeżeli wahacie się, czy kupić bilety, to nie wahajcie się dłużej. Kupujcie, wybierzcie się, zachwyćcie się i podzielcie się swoimi wrażeniami. To już wszystko na dziś, także żegnamy się z Wami. Dzięki wielkie za dzisiaj, słyszymy się wkrótce, trzymajcie się ciepło, pa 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 pa! pa.